Kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale benshee dwieście dwadzieścia dwa.
Cinka.
Dzisiaj ze mną
Natalia YouTube.
i Cinka.
Cinka. I Cezary też byłam.
Dobra, idziemy do, idziemy do małpki.
Ale Cezary w domu. No. I nagramy wam sklep Małpka.
Jak możemy.
Mamy... Możemy coś. Nie możemy? Jeszcze jak będzie znajoma, to już w ogóle. Mamy trzy złote. No, także.
Będziemy tak.
Zakupimy za trzy złote, nie wiem co.
Jest gorąco, nie?
Miałam zmyć ten tatuaż, słyszałam.
Ale nie udało się.
Serio nie.
<laughs> Tu, tu, tu.
Tak jest gorąco. Ej, rano w słońcu, co nie?
No.
To było y, trzydzieści cztery stopnie. <laughs> A ty tego. Ej, robimy teraz dwa, trzy? Czemu ty mnie nie nagrywasz?
Nie. No to idę z tej strony, bo mnie lewa ręka boli. <laughs>
Ej, nie nagrywasz mnie.
No jak nie? Musisz się pokazać, nie?
Nie, ale ja nie widzę. Musisz mi dać okulary.
No widać cię!
Ale musisz mi dać okulary.
To zobacz. Kurde, coś mi przyszło.
Jezu, czekaj. Tak i tak widzę źle, ale widać mnie. Masz. Dobra, pokażemy ten sklep Małpka. Tam są sami znajomi.
Ukradniemy coś.
Nie no, żartujesz, co nie?
Dobra, pobiegniemy se. No już przybiegliśmy.
No, Małpka, no.
<laughs> Szybko, nie? Tu pisze małpka. Nie wiem, czy to widać.
Nie widać chyba.
Wchodzimy, nie będziemy nic teraz mówić.
Czemu?
To ty mów. Trzymaj kamerkę.
Okej. Okay. Czekaj, gdzie? Dobra. Ale duży pies.
<laughs> I się wystraszyłam.
Ojoj.
No.
Co kupujemy?
Nie wiem, co za trzy złote. Coś za trzy złote.
Może coś na challenge.
No, może coś nagramy jakiś challenge. A to może ze stop... Albo nie, bo dopiero dwie minuty do.
Ale co?
No bo do dwunastu maksimum na moim telefonie. Budyń. Kolorowy.
No, ale nie lepiej ten.
Coś na challenge.
O, burzy, burzyn, burzynk, burzynka jest.
Co?
Bożenka.
Aha.
Patrzcie, jaki wielgaśny pies. Nie wiem, czy dobrze widzieliście, ale jest wielgaśny.
Czekaj, to weź go nagraj, a ja zobaczę. Nie, widać sam sklep.
Ludzie wchodzą, też boją się, nie wszyscy kochają psy, boją się.
Lekko widać. Leciutko. Chyba tylko smycz jest.
Dobra, co bierzemy? Ale on jest naprawdę wielgaśny.
A to co to jest? To jest to co...
Nie wiem, ale chcę coś...
A co... Gdzie jest to ten? To jest to co, co jedliśmy?
Co?
Co nagrywaliśmy? To było pyszne.
Nie! Nie to. To było w Biedronce, to są jakieś cukierki.
Pokaż.
Ja pracuję tutaj i mam dwojgo klientów.
No proszę.
Dobra.
Więc to kupujemy.
Nie wiem co.
To są same drogie.
Ej, masz okulary, po co ci te okulary? No, o, o, od razu lepiej.
No. Ej, nawet lepiej widzę. <laughs>
Eee, widzisz, widzisz.
Tutaj coś po trzy złote.
Natalia YouTube to. Ej, ale tutaj jest trzy sześćdziesiąt dziewięć, to nie.
Nie starczy.
No chodź, coś na challenge weźmiemy, chodź. Albo coś słodkiego, co?
Ty tutaj przyszłaś.
No, albo coś słodkiego. A to po co mama nam dawała? A to nagrałam, co mama nam dawała. No czemu coś na...
Trzy złote.
No ale żebyśmy...
Brzoskwinie są dobre, ale
Ej, kupimy sobie, a nie starczy.
złotówki nam zabrakło. Te napoje są pyszne.
No. Zobacz, ile kosztują.
Dużo.
Patrzcie ile. Te napoje.
Ło, wysuszyłam z wielki. <laughs> No.
To nic, co nie? Dobra.
Kurczę, a może jakiś niedobry napój? Będziemy sobie pytania zadawać, kto nie zgadnie, pije niedobry napój.
Ale co jest niedobre? Energetyk.
Tutaj.
Energetyk.
No nie, bo to jest niezdrowe. To jest niedobre, a nie, to jest truskawkowe. To nie, to czekaj, poszukamy jakiegoś niedobrego. Lubisz pomidorowy sok? Sok?
Nie.
To ja też nie, to sobie jakiś pomidorowy sok kupimy.
Okej.
Gdzie on jest? To jest ketchupino. <laughs> Nie ma tutaj chyba.
Okay. Nie ma soków chyba.
To jest niedobre. Znaczy mi to tam smakuje.
Mm, też.
<laughs>
Czekaj, tu są soki.
O, musimy znaleźć pomidorowe. Tu jest.
Tu. Ale...
Fortex sok pomidorowy sok. Nie starczy, sześćdziesiąt dziewięć groszy.
No, to to. Starczy.
sześćdziesiąt dziewięć groszy nam będzie brakować.
Aha, Jezu, jaka jestem głupia.
Fuj, bardzo.
Weź coś, co nam będzie smakowało.
Nie, właśnie coś ohydnego.
No to co? Maryla! Ale to ciągle nagrywa. Chodzę tak sobie po sklepie i się tak nagrywam. Ej, Marylka, chodź no.
Tam jest jakiś niedobry.
Gdzie?
A nie, są dobre. Czekaj, tam jest jakiś. Fluid, fluid pomidorowy, ale to jest mały.
Pomidorowy.
Dwa za, dwa za trzy złote akurat.
A to, a jeden za dwa?
Nie, jeden za złoty siedemdziesiąt dziewięć.
No to starczy.
No ale kupimy dwa złote za... Nie, dwa napoje za trzy złote.
Ile tu mamy policz, bo ja już nie wiem.
Trzy złote.
Policz.
Dwa. Cztery, czterdzieści, pięćdziesiąt. Trzy złote.
Mm.
To kupujemy dwa takie, tylko ja tam nie sięgnę. Czekaj.
Ja też.
Trzymaj.
Czekaj, no ja...
Nie, to może poprosimy panią.
Proszę pani. A... Dobra, idziemy, kupiliśmy takie soki, pokaż.
Każdy będzie miał swój.
Mm.
Ja nienawidzę pomidorów.
Ja też. Ej, a potem moja mama będzie miała, bo moja mama musi pić soki pomidorowe.
A moja mama też lubi.
Ale moja mama musi, bo chora.
No.
Musi.
To weź oprzyj.
Nie widać.
Trzy złote.
Akurat całe trzy.
Jest trzy, tak, jest.
Do widzenia.
Do widzenia.
Paragonik chcecie?
A, sobie weźmiemy.
Proszę.
Dziękuję.
Dziękuję.
Otwórz.
A twoja mama ma na imię Beatka?
Tak.
Moja.
Jakby tak na spacerek wyszła, to powiedz, żeby zwiedziła.
Dobrze.
Jak będzie miała czas.
Okej.
To ty trzymaj, przepraszam, S M S mi przyszedł.
No dobra, to ja już mogę trzymać telefon.
No.
Tylko ciebie też chcę nagrać, bo to twój kanał w końcu.
No ale ciebie też musi być widać, bo jesteś gościem.
Ej, czekaj, chodźmy. Chodźmy do cienia. Chodź do cienia. Dzień dobry. Chodźmy do cienia. I pokaż te soki. Chodź tutaj.
Pokażę wam jeden.
Z małpki jakby co?
I drugi. Pomidora.
Ej, chodź tutaj, bo nas musi widzieć.
Ej, a jak to jest koncentrat? Nie no, wodnisty taki to nie.
Ale to sok, co nie?
No piszę jeszcze jutro.
No bo, ale tam było nas, tam było na dziele soków, to jakby koncentrat.
No właśnie.
Czekaj, bo cię nie widzę, widzę.
No nie musi mnie być widać.
Nie musi, dobrze, ona idzie tędy. D- Dobra, nieważne.
Nie widać mnie.
Teraz ja tutaj rządzę.
No.
O, jak ja ją uderzyłam zegarkiem, jest czternasta.
Nie mnie, tylko ten sok.
O której wstałaś? Yy, o ja ósmej.
Dziewiąta chyba, albo ósma, nie wiem.
Ona o dziewiątej, a ja o...
O dziewiątej wstałam, ubrałam się i poszłam na plac, bo mi było zimno. Potem na placu zdjęłam sobie wszystko, co miałam grube. Potem się tak ubrałam.
Nie, to ja stałam o, o ósmej. Co nie? Dlatego, bo ten... Był remont, co nie? Mamy remont jakby co.
No i wszyscy o tym wiedzą z twojego kanału.
Dlatego. O.
Znaczy jak ktoś ogląda nie z twojego, to nie wiem.
Także zapraszam na mój kanał, jakby co, Natalia YouTube, może... Yy,
Napiszcie najpierw sobie Glibi Slime Natalia YouTube, potem wyjdzie wam taki Glibi Slime z jej kanału.
Glibi Slime Natalia YouTube, jakby co. Co? A chcesz być na YouTubie? A to nie, mój brat wyszedł. Ucień, chodź se tam usiąść. A ja sobie usiądę na paragonie. Ej, czekaj, idę mamie to powiedzieć, wiesz o tym, że mało chce, żeby przyjść. Okej?
Okej.
Ty masz kamerę. Idę zanieść soki.
Chyba że pójdę stopą. Po co zanieść? Przecież tutaj nagrywamy, nie?
Co?
No a gdzie?
Okej. <laughs> Dobra, myślałam. Dobra, to ja idę mamie.
To ja poczekam, ale ten telefon lekki, nie? Okej, tutaj mamy soki. Tu mamy.
Będzie wam się prezentował. I teraz czekamy na Natalkę. Już? Soki się prezentują. Będziemy sobie tutaj tak siedzieć.
A to już? Czy w innym odcinku, czy w teraz tym?
Teraz może.
Tym?
No bo mamy jeszcze dużo czasu.
A nie w innym.
Nie, teraz sobie nagramy.
Okej.
To pytania ja już mam wymyślone.
Ej, no. Ej, mi zimno w pupa.
To sobie też wymyślę. To może gdzieś indziej pójdziemy.
Na schody.
Pójdziemy sobie na plac. Dobra, my już jesteśmy, poczekajcie. Okej. Mamy swoje soki.
Weź ten, przybliżymy się. Czekaj, przybliżymy.
O, poczekaj, nie, bo ja mogę przybliżyć.